Pod koniec tego roku poznamy dwie koncepcje przebudowy stadionu miejskiego w Tarnowie. Zaprezentowane zostaną także wizualizacje. Przygotuje je firma z Tarnowa, która wygrała przetarg na opracowanie programu funkcjonalno-użytkowego wraz ze zbiorczym zestawieniem kosztów inwestycji. Wpływ na decyzję, która koncepcja zostanie wybrana, będą mieli nie tylko działacze i władze miasta, ale także kibice.
Na mój wniosek Rada Miejska wpisała do wieloletniej prognozy finansowej ponad dwadzieścia milionów złotych na przygotowanie i przeprowadzenie modernizacji stadionu. Możemy dzisiaj przypuszczać, że to kwota niewystarczająca. Bardzo będziemy liczyć na dotację Ministerstwa Sportu. W pierwszej części swoich prac ma przedstawić do wyboru dwie koncepcje. Te koncepcje będą publicznie również konsultowane. Zapytamy zarówno użytkowników tego obiektu, jak i kibiców, osoby, które są zainteresowane sportem w Tarnowie. Wybierzemy jedną z tych, koncep- tych koncepcji i dla nich będzie przygotowany program funkcjonalno-użytkowy.
Pojemność stadionu będzie wynosiła dwanaście tysięcy widzów. Dostosowany ma być zarówno do rozgrywek żużlowych, jak i piłkarskich.
Końcówka tego roku to intensywne konsultacje i no wreszcie będziemy mieli jasną koncepcję. Mam nadzieję, że będzie się podobała wszystkim, ponieważ w tym, tym dokumencie, który otrzymamy, będą zaprojektowane zadaszenia nad główną trybuną, będzie boisko piłkarskie, które powinno odpowiadać już tym bardziej wymagającym normom uprawiania piłki nożnej na, na stadionie, podgrzewana płyta i tak dalej. To będą, to będzie również sala konferencyjna, to będą sanitariaty, to będą rozbudowane sale dla tych, którzy są kibicami, ale chcą mieć swoją, swoją galerię. To bardzo często na stadionach, również na stadionach żużlowych występuje. A więc spodziewamy się, że będziemy mogli w przyszłym roku zamówić modernizację i uzyskać nowoczesny stadion w Tarnowie.
Przewidywany koszt budowy nowego stadionu miejskiego wyniesie najprawdopodobniej między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt milionów złotych. Miasto na ten cel ma zabezpieczone dwadzieścia milionów. O resztę trzeba będzie się postarać w Ministerstwie Sportu, które może udzielić takiej dotacji. Póki co należy się mimo wszystko cieszyć, że coś drgnęło w sprawie budowy nowego stadionu w Tarnowie.